Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Grafuch i zapraszam Was do kolejnego chest openingu. Tym razem poświątecznie. Mam nadzieję, że pod choinką w skarpecie, czy tam Mikołaj Wam przyniósł wasze wymarzone prezenty, nie dostaliście ani węgla, ani rózgi. I chciałbym, żeby, żeby mi też się poszczęściło i żeby te świąteczne paczki, które dzisiaj będziemy otwierali, dropnęły coś naprawdę fajnego. Najlepiej Obsidian Steeda, wiadomo. Ale słuchajcie, zanim do tego przejdziemy, zanim przejdziemy do otwierania samych paczuszek, to e, chciałbym Wam powiedzieć, na jaki genialny pomysł wpadłem. Otóż zrobimy coś takiego, że z tych paczek trzech, które tutaj otwieram, szkoda, że tylko trzy można, e, jeżeli jakaś broń mi wydropi, albo wydropi kilka broni, to ja sobie którąś wybiorę i będę nakręcał live komentarz w następnym odcinku, czyli będzie w czwartek będą supply dropy, a we wtorek będzie live komentarz z jednej z tych broni, która mi wydropiła. I żebyście wy też mogli brać jakoś w tym udział, to podpiem, podepniemy to jakoś w, pod waszą klasę i będziecie mogli wybierać, no wiadomo, attachmenty, może perki tak troszkę mniej, bo to yy, nie ma większego sensu, bo perki to są praktycznie jeden, jeden taki zestaw jest perków skuteczny, nie, nie ma za bardzo co kombinować. Ale jeżeli chcecie, to oczywiście piszcie. Jednak ja bym się bardziej chciał skupić na scorestreakach, żeby zagrać takimi scorestreakami, jakie wy chcecie, jakie wam się podobają. I wtedy piszcie mi dokładnie, które scorestreaki, jakie attachmenty do nich, jak mam zagrać. I wtedy myślę, że będziemy się fajnie dobi- bawić. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się spodoba. Jeżeli jakaś, jeżeli żadna broń mi nie wypadnie, bo znając moje szczęście, to nie spadnie mi nic, to słuchajcie, wybiorę sobie broń z tych, które już mam wydropione, czyli coś ciekawego, albo Wam pokażę i Wy będziecie mogli którąś z nich wybrać. Jakoś coś takiego zrobimy, więc przejdźmy od razu, zobaczmy, co nam Mikołaj przyniesie. Zacznijmy od środeczka, czyli środkowa skrzyneczka. BUM! Lecimy. E, mamy tutaj M K czternaście po raz kolejny. Tych M K czternaście mam już od zawalenia. Niestety jest słaba, mam nadzieję, że em, coś lepszego jeszcze wypadnie, bo ma zasięg większy. Ja w ogóle M K czternaście nie lubię grać. Więc dalej lecimy. Druga skrzyneczka, która jest właściwie trzecią. BUM! Otwieramy i co tu mamy? O nie, o nie, o nie. O właśnie tego się obawiałem. Niestety. Eee, nigeryjskie, tak, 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 nigeryjskie hełmy, ale trzecia skrzynka na pewno przyniesie nam coś dobrego, więc Obsidian Steed, Obsidian Steed. I mamy tutaj, proszę bardzo, proszę Państwa, mamy elitarny, o cholera jasna, elitarną bazukę mamy. No nie były to bardzo jakieś ciekawe skrzyneczki, w których coś ciekawego mogłoby wypaść, żebym sobie mógł fajnie z czymś zagrać. Została mi tylko M K czternaście, więc kolejny live komentarz będzie z bronią M K czternaście, oczywiście piszcie. Piszcie koniecznie, jakie scorestreaki, chociaż będzie ciężko coś tutaj wbić, bo ono ma jeszcze zasięg mniejszy, o kurde, będzie trudno. Cóż, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podoba, jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę lub w dół za słabe itemy, ja się z Wami żegnam, na razie, cześć.